Hej, cześć, witajcie, z tej strony Touster i witam was w kolejnym materiale na kanale ze skrzydłowych. Znowu lecimy solo, popykać. Hey guy. Y, I don't know.
We got this.
Y, lecimy w skrzydło. Może kiedyś wróci ktoś, wbije i będzie grane z kimś niż samemu. Oj, muszę się teraz skupić trochę na grze. Głupi jestem. Konfident łysy. Kurde. No i przegrana pierwsza walka. O matko. Dobra, lecimy dalej. Anton dwa tysiące jeden. Może być Anton. Zaraz go. Dobra. Tamtego mi zdjęli ziomka. Ziomeczka. Kurde. Chłop się wycwanił i puścił S M G. No cóż, trudno się mówi. No trudno. Jakoś sobie musimy poradzić. Ciekawe rozpoczęcie odcinka materiału. Może coś skuramy. Kurde. Puszcza flesze bez przerwy chłopek. Wariat. Jakiś. Nie wiem. Dobra, jednego zdjął. Ziomek. Plant. Kurde. Mm. Jeszcze wcisnąłem na czacie, dałem.
Nice aim, bro. Good shit.
Shit, shit. Yy, no. Mm. Dobra, trzeba jakoś to przezwyciężyć w ogóle. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest tutaj wykombinować, jak już przegrywamy trzy do zera, to już jest kaplica. Już kompletna. Kompletna. Jakimiś, kurde, przeciwnikami przekokszonymi. Nie wiem, jakiś smurf, mówię, ta gra jest kijowo zoptymalizowana. Ciężko co wymyśleć.
Dobra, biegniemy tak. Tak pobiegniemy. O! I tak nic nie wskurałem. O, matko. Matko boska święta. No trudno się mówi. Cofnij. Tak, tak. Tak się będziemy bawić. Może w końcu coś wyskuram. Dobra, jeden padł. One balcon. Great job. No chociaż jeden punkt. M V P jeszcze zgarnąłem przy okazji. Elegancko. Może coś zgarnę jeszcze przy okazji. Patrzcie, z awki rzut strzelał jebany. Kutas się skampił, pierdolony. O matko boska. No lama mode on, kurwa. Mi-, ma minimum w kolejnej rundzie. Ja wam dam. Dobra, chodź. Come on, guy. Let's do this. Dobra. Lecimy z tymi dziwkami na pizdę.
Up heaven.
Where? Never mind, never mind. Good job. Dobra, udało się ich jakoś przy-, pokonać. To chociaż tyle mam. Jakąś broń. Kałaszka mam. Nie, to to nie. To. To i... Nie, to, to. Dobra.
Dobra, jeden padł. Gdzie jest drugi? Dobrze. Ha, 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 udało się. Ładny kombaczek zaliczony. Przepiękny comeback. Przepiękny, cudny, ładny. Łe. Chociaż początek był tandetny. Dobra, zmiana drużyn. No to jest prawdziwe życie. Ja. Dobra. Where you go? Dobra. Gość się nie odzywa, nie, nie chce. C B Milk Mother. Jakiś typek. Jakaś typiara. Tutaj jest. Dobra, jeden padł. Może tamtego. Kurde, bele.
My bad, bro.
No ładnie pistoletówka skąpana. No trudno się mówi. I'm go to tunnel.
Let's show them who we are.
Dobra, może tak. I takich może załatwimy. Tak.
Very low, very, very low.
Dobra. Tak ładnie go możemy załatwić, gościa. Kurczę. Patrzcie go. Patrzcie gościa. Co za złamliwa ciulpita. Dobra, zrobimy to tak.
Let's go.
Great job. Dobra, musimy ich jakoś przetłuc.
Let's make this right as rain.
Throwing fire. Incendiary out. Flashbang. Grenade out. Throwing flashbang.
One tunnel. <clears throat> Chłopie, nie ładuje się w trakcie. Kurde. No i runda przegrana będzie. Jak nic. Ewidentnie. No, jeden mecz, punkt kluczowy, to już jest tylko remis. Albo... Nie wiem. Def jest bez sensu, nie opłaca się brać. A chuj go brałem. Chuj z tym. Nic z tego i tyle.
Throwing flashbang.
Boost, boost, boost.
Brawo. Brawo. Normalnie mistrzostwo. Brawo. Elegancko. Centralnie. Nic specjalnego. Dobrze. Dziękuję wam za materiał. Trzymajcie się i do następnego. Strzałeczka.